To się nazywa hełm.
Hełm.
A, a jaka to rzeka?
Kuju kochanok.
Macie tu bardzo niezwykłe nazwy. Chickahominy, Kuju, Kuju Kochanok, Pocahontas.
Ty też masz bardzo niezwykłą nazwę. John Smith.
Hej! Ten żarłok to twój przyjaciel?
Miko!
Jak się masz, Miko? Nie o to chodzi, o powitanie. Daj, pokażę ci.
I nic nie zrobisz?
Nie, nie, tylko daj mi swoją rękę. Tak mówimy witaj.
A my tak mówimy witaj. Wingapo.
Wingapo.
A tak to znaczy bywaj. A na.
Ja wolę witaj, naprawdę.